Witam Was bardzo serdecznie w filmie z moją propozycją stroju na e, Wigilię, na święta, e, ogólnie na te uroczystości, które się w chwili obecnej do nas e, zbliżają. E, niestety tej sukienki nigdzie nie kupicie, znaczy się e, kupicie, ale wykrój na tą sukienkę i możecie uszyć ją e, z dowolnego materiału, z jakiego chcecie, chociaż jest on rekomendowany na dzianinę, e, i uszyć e, samodzielnie taką sukienkę, więc e, chciałabym Wam ją e, zaprezentować. I jak możecie zauważyć, jest to sukienka o kroju kopertowym z całego koła. Ja tą sukienkę tak naprawdę uszyłam na e, ślub mojego najmłodszego brata, na którym niestety mnie e, nie było, więc e, mogę tą sukienkę wykorzystać też na inne okazje w chwili obecnej. E, I jeszcze nie było okazji, żeby Wam ją zaprezentować na kanale, więc myślę, że zbliżające się święta Bożego Narodzenia są idealną e, okazją właśnie ku temu. Więc tak, sukienka uszyta przeze mnie pod koniec września, wykonana z dresówki pętelki o takim wzorze. To jest piasek pustyni, się nazywał, z takimi złotymi elementami, takie maziaje i tak dalej. Sukienka o kroju kopertowym. Bardzo zależało mi właśnie, żeby sukienka była kopertowa, ponieważ e, karmię piersią, więc chciałam mieć łatwy e, dostęp tutaj do karmienia. E, rękaw trzy czwarte, który bardzo, bardzo lubię, ponieważ on automatycznie też wysmukla tutaj sylwetkę i długość tego rękawa wskazuje na najwęższą część naszego ciała, czyli talię, więc to jest taki zabieg również bardzo fajny. Jest to moja pierwsza sukienka z całego koła. Będziecie mieli tutaj z boku przebitkę, nakręcę Wam klip, jak wyglądam w całości, cała sylwetka w tej sukience, bo tutaj się niestety nie mieszczę. Wydłużyłam ją, żeby była troszeczkę za kolano. No i oczywiście w tańcu zachowywałaby się wspaniale, ponieważ mamy tutaj całe koło, więc rozkłada się fantastycznie na boki. No z racji na to, że jest to dresówka pętelka, no to oczywiście jest bardzo wygodna i komfortowa w noszeniu. Fason mnie zachwycił, więc tutaj na pewno, gdy będzie jakaś okazja inna, to na pewno taką sukienkę jeszcze sobie uszyję, albo taką właśnie na co dzień do biegania, więc tak jak już powiedziałam na początku filmu, na stronie Strefy Kroju i Szycia możecie zakupić wykrój na tą sukienkę, która nazywa się Serafina, i odszyć ją samodzielnie. Więc ten film kieruję do wszystkich dziewczyn, które szyją, które mają maszyny, które w tym temacie, nawet jeśli raczkują, to sobie poradzą z tym fasonem, ponieważ do wykroju jest dołączony opis, z którym uszyjecie bez problemu tą sukienkę. Ja na sobie mam rozmiar największy, więc możecie sobie teraz zobaczyć, jak ona się prezentuje. I to w sumie byłoby ode mnie tyle, ale żeby strój dnia był pełny, no to może jeszcze powiem Wam o dodatkach. Na szyi mam złoty naszyjnik, na uszach mam kolczyki z H and M-u. Wpięłam też tutaj z boku taką spinkę, która w sumie jest chyba z Resert. No i makijaż taki dosyć intensywny sobie zrobiłam, przykleiłam sztuczne rzęsy i myślę, że tyle wystarczy. Na nogach mam kozaki, które zobaczycie na klipie tutaj z boku. Kozaki za kolano, takie ala zamszowe, materiałowe i tak myślę będę się prezentować na kolacji wigilijnej i nawet jeśli nie będziecie nigdzie jechać, nie będziecie spędzać Wigilii w większym gronie, no to myślę, że mimo wszystko warto się wystroić, odpicować, bo wtedy też powaga wieczoru jest zawsze troszeczkę większa, aniżeli taki w takim codziennym dniu. Więc tutaj Was serdecznie zachęcam. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał i dajcie koniecznie znać, jaką stylizację na wieczór wigilijny wy, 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 wy wybieracie. I mam nadzieję, że widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.